Niesamowicie biorą te pieniądze za nic i tylko walczą skurczybyki. To jest chyba że bym rozwiązał ten P Z W, proszę ciebie. No i ja patrzę
Nic teraz to albo jest deszcz, albo zimno, albo wieje. No wreszcie może będzie jakieś babie lato fajne, a ja bardzo lubiałem te okresy takie jesienne, babiego lata. Piękna sprawa, szczególnie jak jeszcze wyjeżdżałem, bo teraz to tutaj kręcę się w okolicach Krakowa, to nie ma problemu. No, już troszkę temperatura poszła w górę, bo jest jedenaście stopni, no ale chyba yy, lada dzień będzie znowu gorąco, także nie ma co narzekać. A jesień już jest za pasem. Kurde, cztery niecałe miesiące do Bożego Narodzenia, panowie. No, już przerażony jestem. A jeszcze nie kupiłem opału na zimę. Janek już tam węgiel załadował, a mnie czeka te brykiety, cholera, do kominka trzeba jakieś znowu zakupić, ale widzę, że w stosunku do poprzednich lat kupię taniej. No, bo był taki moment, że kosztowało to dwa razy tyle i jak teraz kosztuje. No, był taki moment, ja wiem, dwa lata temu zwariować można było. A no, zapraszamy tu, czekamy panowie, kto tam jeszcze się nie obudził. Nie wiem czy... Aha, kolega Włodek chyba udał się do tych przychodni, czy tam gdzieś na białą salę, to go nie będzie, ale pan D W X raczej się powinien pokazać. Eee, Stasiu L S P może słucha zresztą. No tyle na razie, nic tutaj mi nie wchodzi do głowy yy, nowego, ciekawego. Odnośnie kosiarki, proszę ciebie. A tak jak mówiłem, zamiast tych kos spalinowych kupię taką y, lekką y, akumulatorową, y, bo już mnie ręce bolą, to jest ciężkie. Jedną mam taką prawie, że y, profesjonalną, to waży chyba piętnaście kilo albo lepiej.
osiemdziesiąt metrów.
Eee, nie, S P dziewięć N S Q, tu S Q dziewięć R F I grupa.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Obudziłeś się, obudziłeś Stanisława, jak to się ten Ludwik Roman Stalina. Dobra, to Stasiu do ciebie, ktoś tam jeszcze w tle był, a Włodek jest, tylko na spacer poszedł.
Witaj po świątecznym dniu. No nie mogłem wystąpić kolo... O, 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 tutaj słowo za słowem, nie mówiąc się po prostu. Jestem pełen werwy, podbudowany, słuchaj, Pod wielkim wrażeniem zobaczyłem zdeterminowany, rozumiesz, naród, rozumiesz, dużo kolorowych flag, no i mam dobre odczucie, że jednak na razie jestem w Polsce, że się odnalazłem. Także tylko tyle się pochwalę po podróży. Do S P dziewięć N S Q, S P siedem L R C.
siedem jeden. No dobrze, to Stefan Paweł Sierra Irena Barbara Łyki Włodek jeden. Witam ponownie. I dzień dobry, odbieram. To nie ma problemu. Tuż po spacerze do wstecz. Jak, jak to też się zacząłem powoli robić i to godzinie. Nauka łapania celi. To są mniej więcej tej samej wielkości.
Kierował się na G P S-a, ale, ale dobrze im to idzie. Także dziękuję za dzisiaj, kłaniam się. Jutro to piątek, to mnie nie będzie. W sobotę się pokażę rano, zobaczymy, jak tam będzie propagacja wyglądała. Co powie, to, to Janusza mikrofon.
A ja dziękuję wszystkim, kłaniam się wam, do wszystkich, jeszcze jestem Paweł.
Za bardzo się tam nie przepracowywuj tymi patykami. To proszę ciebie, trzeba się oszczędzać trochę. No a y, słyszałem nawet y, L R C nieźle, mimo że sygnał nie był najmocniejszy, pięć osiem, pięć siedem, ale jakoś u mnie dzisiaj rewelacyjne warunki. Chyba praktycznie prawie, że nie mam, także jest świetnie. No, cóż tu powiedzieć, ja dzisiaj jeszcze nie zaplanowałem dnia. Może mi się uda dzisiaj gdzieś wyskoczyć, zobaczę, ale to się okaże jeszcze w praniu. Będę musiał odwiedzić jakiś sklep, bo widzę, że trochę lodówka mi się e, wyczyściła. No to trzeba coś e, zaopatrzyć się, bo to soboty nie lubię się wybierać. Ja, ja sobotę traktuję przy sobocie po robocie. Raczej odpoczywam, a po sklepach mi się nie chce łazić. Dobra, no to mikrofon do Stanisława, do Dąbrówki, S Q siedem, L R C, grupa S Q dziewięć R F I.